No, w Wyzimie to były bale. Byłem parę razy z moją Aneczką i tańczyliśmy, wirowaliśmy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dość. Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale dostawy mają być co tydzień.
Nie zostaniecie na herbacie?
Nie, zresztą i tak masz gościa.
Oho, obrońca uciśnionych. Witaj.
Wieści szybko się rozchodzą.
A jakże? Gdy się dowiedziałem, że wyrżnąłeś moich ludzi, chciałem cię powiesić, albo przynajmniej wybatorzyć. Ale potem pomyślałem, że mocny z siebie chojrak, skoro dałeś im radę. Ktoś taki może mi się przydać.
Nie jestem najemnikiem.
Wiem, kim jesteś. A skoro przychodzisz tutaj po tej rzezi, musisz mieć naprawdę ważny powód.
Mam.
No jak tak, to zapraszam. Tylko grzecznie, jeśli łaska. Pamiętaj, że nie zdecydowałem jeszcze, co z tobą zrobię. Decyzję podejmę po rozmowie. Rozgość się. Gdzieś miałem jeszcze gorzałkę. O, jest. Napijesz się?
Czemu nie?
No, to rozumiem. Hmm. Foltesta już nie ma. Nie wiem, co z Natalisem. Czyje zdrowie pije teraz prawowierny Temerczyk?
Wypijmy za spotkanie.
Wypijmy. Ale do rzeczy. Jestem Filip Stenger. Po wsiach nazywają mnie Krwawym Baronem.
Geralt z Rivii. Po wsiach nazywają mnie Rzeźnik z Blaviken.
Już mówiłem, wiem, kim jesteś. Szczerze mówiąc, tylko dlatego rozmawiamy. Jak ci się podoba w Velen?
Piękne miejsce. Wszędzie bagna, torfowiska, podmokłe lasy.
No właśnie. Gdy ktoś się zgubi, ciężko go znaleźć.
Do czego zmierzasz?
Wielu ludzi straciło tu swoich bliskich. Jedni żony, inni córki.
Powiesz wreszcie, o co ci chodzi?
O Ciri, przecież z jej powodu tu jesteś, prawda?
A więc była tutaj.
Trafiła do mnie jakiś czas temu. Była wycieńczona, ranna, a śmierdziała jak zabiedzony kundel. Powiedzieli mi później, że przyszła od strony bagien.
Mówiła, że zanim doszła do wioski, napadły na nią jakieś leśne monstra.
Możesz zejść! Cześć, mała. Zgubiłaś się?
Tak trochę.
Skąd właściwie się tu wzięłaś?
Przyszłam statkiem. Kazał mi iść słodką ścieżką i się najeść i powiedział, że poczeka. No i szłam, ale leciał motylek i za nim pobiegłam, no i się zgubiłam.
Czemu tata chciał, żebyś szła słodką ścieżką? Wiesz?
No bo nie było nic na śniadanie.
Nie rozumiem.
No, byłam troszkę niegrzeczna. Rozbiłam dzban z mlekiem.
Rodzice pewnie byli źli.
Najpierw mama chciała mi dać w skórę, ale tata powiedział, że i tak jest za dużo gęb do wykarmienia. I że jak pójdziemy słodką ścieżką, to będzie problem z głowy.
To chodźmy, odprowadzę cię. I wytłumaczę twoim rodzicom, żeby nie gubili dzieci w lesie.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafię rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję! No, jak tam, dobry gulasz?
Mm, bardzo. Dziękujemy. Nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każę przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Mm, dziękuję, ja...
Cii, jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie.
Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
Co się stało z tą dziewczynką, która z nią przyszła?
Z Małgosią? Nic. Jest tutaj, pomaga w kuchni. Po tym, co usłyszałem od Ciri o jej rodzicach, wolałem nie wysyłać jej z powrotem do domu. Tu jest bezpieczna. Ma wikt, opierunek i na pewno niczego jej nie zabraknie.
A co z Ciri?
Mówiłem ci, to temat na inną rozmowę.
Chcę, muszę ją odnaleźć. Chcę wiedzieć, dowiedzieć się wszystkiego. Nie rozumiesz?
Rozumiem, ale widzisz, tak się składa, że moja córka i żona też zaginęły. Posłuchaj, proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci zaufać? Jaką mam gwarancję?
<laughs> Absolutnie żadnej. Poza moim słowem.
Pomogę ci. Znajdę twoją rodzinę, ale potem opowiesz mi wszystko, co wiesz.
Masz moje słowo.
Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Zanim zacznę ich szukać, muszę wiedzieć, jak wyglądają.
Tamara, moja córeczka, na wiosnę skończyła dziewiętnaście lat. Mikra dziewuszka, sięga mi tako do ramion. I oczy ma piękne, zielone, po matce. A moja żona Anna ma na karku już czterdzieści wiosen, ale nigdy się do tego nie przyznaje. Włosy ma gęste, czarne jak smoła. Wiąże je w kok z tyłu głowy.
Próbowałeś ich szukać?
Od razu rozesłałem ludzi, ale oni się do tego nie nadają. Ostatni worek ziarna to by chłopu spod ziemi wydarli, ale człowieka w życiu nie znajdą. Poza tym Velen to bagna i podmokłe lasy. Mnóstwo niedostępnych kryjówek. Jeśli ktoś chce kogoś ukryć, to tylko tutaj.
Może ktoś się porwał. Masz wrogów?
E, tam tacy wrogowie, nic nie warte chujki i wkurwieni chłopi. Żaden nie ośmieliłby się podnieść ręki na moją rodzinę. A ci starzy, którzy może i by się ośmielili, dawno gryzą piach.
Przed ich zniknięciem działo się coś niezwykłego? Zachowywały się jakoś inaczej?
Coś niezwykłego? Nie. Chłopi raz przyszli ze skargą, że potwór zagryzł babę przy studni, a wcześniej jeszcze jakąś dziewuszkę, ale to zwyczajna rzecz w Velen.
A moje kobiety. Anna po staremu cicha jak myszka, a Tamara zajęta swoimi sprawami. Nic niezwykłego.
Dwóm kobietom musiało być ciężko żyć w takim miejscu.
Co to znaczy w takim miejscu? Miały tu wszystko, czego zapragnęły. Przepiórki na obiad? Proszę bardzo. Niebieskie wstążki tu są wedle życzenia.
Chodziło mi o towarzystwo twoich ludzi. Nie naprzykrzali im się?
To banda skurwysynów, ale znają swoje miejsce. Wiedzą, że gdyby któryś choć raz krzywo spojrzał na Annę albo moją córeczkę, zajebałbym jak psa.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć drzwi. Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie porożem jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. Rozumiesz? Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry. To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To nasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Hmm, nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po trzy razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
Poznajesz ten talizman?
Hmm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami, no i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś.
To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Nie było już nadziei na zwycięstwo. Ruszyliśmy na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział.
Tak po prostu weszliście do twierdzy?
Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi. Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł. I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Wydaje mi się, że musicie już iść.
Musimy?
Musicie.
No, to idziemy.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary. To na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni. Biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. Ha, na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy, bez kozy się nie da.
Chyba żartujesz. Nie będę biegał za kozą.
Nie ma kozy, nie ma wróżby.
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie. Płotką to ty nie jesteś, ale może z czasem moglibyśmy się zaprzyjaźnić. W końcu masz najważniejszą zaletę, którą posiada każda płotka. Nie gadasz zbyt wiele.
Księżniczka, nie uciekaj od guślarza, bo nigdy. Koziu moja, koziu miła.
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew, trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyją?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
To wszystko? To koniec?
Koniec.
Duchy nie powiedziały nic więcej? Dokąd poszły? Gdzie ich szukać?
No, przyszliście po wróżbę, ja wam wróżbę daję. Gdzieś tutaj zostało dziecko.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim?
Nie było Anny, to wróżba powiedziała.
Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda.
Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Słyszałem, że jednemu wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem.
I imię nadać, Aim Roin odprawić.
Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj.
Ludzki, elfi, krasnoludzki, pradawny, duchom rasa obca, nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie, drogę wskaże.
Po co ci krew?
Krew, krew, krew. Wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych.
Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić?
No czasem się brat z bratem i sto lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi.
I co robi guślarz?
Na dziady czeka, bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy. Ludziska wiedzą, że każdy odejść może, nim sprawy doczesne zamknie. A wtedy dopomóc mu trzeba, bo spokoju nie zazna. Dziady odprawić trzeba. Zapalić łojową świecę, żeby drogę w ciemności znalazł. Wezwać go po imieniu, uczynić zadość jego żalom. Wtedy odejść może. Spokojny.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.